Fizyka matura próbna dwa tysiące dwadzieścia, zadanie numer jeden. Samochód A jedzie z maksymalną prędkością dozwoloną na danym odcinku trasy. Wartość tej prędkości wynosi V max. Samochód B jedzie z prędkością mniejszą od V max o wartość delta V. Oba samochody poruszają się ruchem jednostajnym. Poruszają się ruchem. Poruszają się jednostajnie. Czas, w jakim samochód B pokonał odcinek trasy o długości D, jest dłuższy od czasu, w jakim samochód A pokonał ten sam odcinek trasy o wartość delta T przedstawioną tym wzorem. No i zadanie jeden, jeden za dwa punkty. Wyprowadź powyższy wzór na różnicę czasów, w jakich oba samochody pokonują odcinek trasy o długości D. Jak się zabrać za rozwiązanie tego zadania? Ja bym wypisał dane, a dane są z treści zadania wynika, że V max, czyli prędkość samochodu A, różnica między prędkościami samochodu A i B delta V oraz odcinek drogi D, który przebywają. Poszukiwane jest delta T, różnica czasów między samochodami, w których to czasach zostały przebyte drogi D. No i co dalej? A dalej bym zaczął opisywać równaniami to, co zostało w zadaniu powiedziane. I tak. Samochód B posiada prędkość V ze wskaźnikiem B równą różnicy sam prędkości samochodu A, czyli V max, i delta V, które jest podane w treści zadania. Następnie bym napisał równanie drogi dla samochodu A. Drogę D przebywa z prędkością V max w czasie T A. To samo napisałbym dla samochodu B. Prędkość samochodu B razy T, czas T ze wskaźnikiem B, w jakim samochód B przebywa drogę D. No i na zakończenie bym napisał delta T, różnica czasów pokonania drogi D przez oba samochody, to jest T B minus T A. T B jest większe od T A, bo jedzie z prędkością mniejszą. Mamy cztery równania i popatrz, ile mamy niewiadomych. Niewiadome są V B, T A, T B oraz delta T, które mamy znaleźć. Cztery niewiadome, cztery równania, cztery niewiadome. Po kolei trzeba eliminować wszystkie niewi-, niewiadome zbędne, tak aby delta T zostało nam. Proponuję to zadanie rozwiązać tak. Wyznaczyć z drugiego czas pokonania drogi D przez samochód A. To samo zrobić w przypadku samochodu B.
I następnie podstawić V B tu do tego wzoru na T ze wskaźnikiem B, a następnie te dwa równania wstawić do ostatniego. Tu, w jedno i w drugie miejsce. Otrzymujemy taką zależność. Sprowadźmy teraz do wspólnego mianownika te dwa ułamki. Wspólnym mianownikiem jest iloczyn mianowników w obu ułamkach, a w liczniku pojawia się różnica takich iloczynów. Zobacz, one się upraszczają. W efekcie otrzymujemy po uproszczeniach taki wzór. Sprawdź, ten zasugerowany w roz-, w treści zadania jest identyczny z tym, jaki otrzymaliśmy, rozwiązując problem opisany w zadaniu. No i zadanie jeden dwa też za dwa punkty jak pierwsze. Maksymalna dozwolona prędkość dla pojazdów osobowych poruszających się po autostradzie wynosi sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Samochód B pokona-, pokonał odcinek autostrady o długości dziesięć kilometrów w czasie o pół minuty dłuższym niż samochód A. Oblicz, ile wynosi różnica wartości prędkości samochodów A i B. Wypisałbym na początku dane. Prędkość V max zamieniam na metry na sekundę, odległość dziesięć tysięcy metrów, delta T, różnica czasów trzydzieści sekund. Mamy znaleźć delta V. Skąd ją mamy wziąć? Ano, przyjrzyj się temu wzorowi tutaj podkreślonemu na, podkreślonemu na czerwono. Zwróć uwagę na to, że wszystkie dane występujące z prawej strony tego równania są znane. D jest znane, delta V jest poszukiwane, ale delta T znamy. Zadanie jest rozwiązane. Wyznaczamy z tego wzoru delta V, mnożąc, krótko mówiąc, pozbywając się z prawej strony ułamka. Otrzymujemy takie równanie. Zobacz, delta V występuje również z lewej i z prawej strony. To z lewej strony ten iloczyn, w którym występuje delta V, przenosimy na prawą stronę, zmieniając znak, i delta V wyciągając przed nawias. Następnie dzielimy obie strony tego równania przez nawias, podstawiamy dane i znajdujemy poszukiwaną wartość różnicy prędkości samochodu A i samochodu B.